Nemesis powrócił. Tak jest, kochani, niedługo na rynku pojawi się kolejna, tym razem już trzecia odsłona Nemesisa, czyli oczywiście semi-kooperacyjnego dungeon crawlera w tematyce obcego. No trudno już w tym momencie i po tylu latach ukrywać, z czego tam tematycznie była zrzynka, ale ogólnie trzeba przyznać fakt, że Nemesis zrobił naprawdę bardzo duże zamieszanie, zyskał sporą popularność, a każda kolejna część odnosi gigantyczny wręcz sukces na zbiórkach na GameFoundzie. I to jest fakt. Ale czy faktem jest, że świat potrzebował kolejnego Nemesisa? No i właśnie w tym filmie postaram się odpowiedzieć na to pytanie. W Nemesis Retaliation gracze wcielają się w członków specjalnej elitarnej jednostki Marines, którzy tym razem wchodzą wprost do paszczy lwa, czyli do gniazda obcych, aby raz na zawsze skończyć z zagrożeniem z ich strony. Każdy z graczy posiada rolę i będzie lepszy w czymś innym. Czy to w zarządzaniu i kierowaniu innymi członkami oddziału, w bezlitosnej walce z hordami intruzów, czy na przykład w naprawach i zarządzaniu systemami bazy czy ruin, w których właśnie zagnieździli się obcy. Ich cel będzie z góry jasno ustalony. Być może będzie to zabicie królowej, a być może będzie to spalenie gniazda lub odkrycie całych ruin. Jednak tak jak poprzednio, każdy z graczy może okazać się zdrajcą i dążyć do wypełnienia celów własnej, często przeciwstawnej agendy. Akcje graczy będą napędzane specjalnymi dla nich kartami. Za ich pomocą będą mogli eksplorować nowe pomieszczenia i korytarze bazy obcych, zapuszczając się w coraz dalsze jej odnogi, często pozbawione niezbędnego do przeżycia tlenu. Całe szczęście stare systemy podtrzymywania życia wciąż działają i mogą zostać włączone. Karty przydadzą się także do przeszukiwania pomieszczeń i znajdywania nowego sprzętu, amunicji i broni. Ta z kolei pozwoli nam przeżyć w walce z intruzami, ale tym razem nie z pojedynczymi osobnikami, ale z całymi grupami obcych, którzy kotłujący się po korytarzach i pomieszczeniach tylko czekają, żeby zatopić w ludziach swoje pazury lub skazić ich swoim potomstwem. Gracze więc będą przebijać się przez hordy wroga, aby zrealizować swój cel. Potem wystarczy jedynie przeżyć, czyli standardowo zahibernować się albo opuścić bazę kapsułą lub podwózką statkiem, o ile zdążymy wyłączyć systemy przeciwlotnicze. I wydaje mi się, że jeśli chodzi o omówienie gry, to zostawię Was jedynie z takim właśnie bardziej fabularnym opisem, ponieważ trzon, czyli DNA całej rozgrywki jest w zasadzie bardzo podobne do poprzednich części, więc możecie oczywiście znaleźć milion tutoriali, milion filmów o suchych zasadach na YouTubie czy w internecie ogólnie, ale ja dzisiaj postaram się skupić na zmianach, które tutaj nastąpiły w trzeciej odsłonie względem poprzednich, no i skupić się na takich naszych wrażeniach z gry, ponieważ wydaje mi się, że na naszym kanale to jest chyba pierwszy raz w ogóle, jak robimy jakiś taki właśnie dedykowany materiał dla Nemesisa. Także co, zaczynając od tego omówienia, to na samym początku to, co najbardziej lubimy w tej całej serii, czyli klimat i wykonanie.
Tutaj jest jak zawsze od Awaken Realms, czyli jest bardzo, bardzo dobrze. Klimat Nemesisa jest ciężki, jest mroczny. To nie jest kolorowe sci-fi z uśmiechniętymi kosmitami, to jest horror. Tutaj czuć krew, brud i taką atmosferę zaszczucia. Jest to z pewnością jedna z naszych najbardziej klimatycznych gier, w której po prostu czuć to zagrożenie, nawet czuć taką pewną klaustrofobię w niektórych momentach, no i to właśnie bardzo podoba mi się w Nemesisie. Tak samo w pierwszym, tak samo w drugim mi się podobało i tak samo też czuć to w tym trzecim Nemesis Retaliation. Jeśli oczywiście chodzi o wykonanie, o komponenty, o figureczki, no to tutaj muszę powiedzieć, że nastąpiła pewna zmiana. Tym razem z racji tego, że wrogów jest dużo więcej, są oni przeskalowani, no i figurki obcych są mniejsze, ale niekoniecznie gorsze. Królowa czy dorosłe osobniki i tak robią wrażenie, ale to właśnie duża liczba figurek w korytarzu czy w pomieszczeniach robią takie samo zamieszanie, jak jeden duży bydlak w tych starszych wersjach. Oczywiście nowe mechaniki, przeskalowanie tego wszystkiego sprawiło, że pojawił tutaj się pewien problem z kompatybilnością wsteczną, ale tylko jeśli chodzi o rasy intruzów. No niestety w tej wersji gry już nie zaadaptujemy sobie starych, dobrych, znanych, lubianych kosmitów, a niestety nie przeniesiemy tych do tych poprzednich części. No i powiem szczerze, że trochę szkoda, ponieważ z miłą chęcią zobaczyłbym tych pierwszych ksenomorficznych intruzów, czy na przykład karnomorfy, które grasują tutaj po tych ruinach. No i co tutaj jeszcze znajduje się komponentowo? Wydaje mi się, że na wspomnienie zasługują także pewne bajery, powiedziałbym to i smaczki. Dla przykładu robot, którego możemy spotkać w jednym z pomieszczeń i później użyć, może być jednym z kilku typów. I to, na jakiego trafimy, na medycznego, technicznego czy na przykład bojowego, będzie miało wpływ na to, jakie usprawnienia, czyli jaką dostawkę, właśnie jaką górę dołączymy do jego figurki. Naprawdę super przemyślany bajer, który co prawda jest chyba dopiero w zawartości dodatkowej, w jakichś addonach, wydaje mi się, że tych terenowych, z tego co pamiętam, no ale jest, tutaj takie możliwości są, a oczywiście my takie bajery, my takie gadżety naprawdę lubimy i doceniamy. Także oczywiście wykonanie się tutaj zgadza, klimat, tak jak wspomniałem, też się zgadza, czyli tak samo jak w poprzednich wersjach, ale wszyscy wiemy, że to nie jest najważniejsze. Wszyscy wiemy, że chodzi tutaj o zmiany, które nastąpiły, czyli jak bardzo ten Nemesis jest nowy. Czyli właśnie teraz zamierzam się tak skupić na różnych zmianach mechanicznych, które nastąpiły w tej wersji względem tych poprzednich. I po pierwsze to jest eksploracja. Tym razem nie znajdujemy się na bazie z gotową siatką pomieszczeń do odkrycia, ale sami ją będziemy tworzyć. Tym razem to my decydujemy, którymi korytarzami eksplorujemy ruiny i to, jak mapa będzie wyglądać. Możemy dokładnie przeczesać bliższe nam sektory, które, jak wspomniałem, mogą być lepiej zaopatrzone w tlen niezbędny do przeżycia i tak przy okazji dochodzi tutaj taka mechanika poziomu tlenu, który możemy sobie uzupełniać różnymi znajdźkami, czy na przykład włączać i wyłączać systemy podtrzymujące nasze życie.
I wracając do tej eksploracji, to nie wiemy więc, czy nowo odkryte pomieszczenie nie okaże się jakimś takim ślepym zaułkiem, a z tyłu nie zatrzasną się za nami drzwi, zamykając nas w pomieszczeniu z obcymi. I muszę powiedzieć, że z tą różnicą eksploracja wydaje mi się, że jest dużo ciekawsza, ponieważ nie tylko nie wiemy, na jakie pomieszczenia trafimy, czyli tak jak ostatnio, ale tym razem dochodzi też niewiadoma odnośnie tego, jak zbuduje się cała siatka i przede wszystkim jak będzie wyglądała dalsza eksploracja i dalsza możliwość przeczesywania tych ruin. Dodatkowo też korytarze. Tym razem nie są one wyłącznie oznaczeniem, gdzie będą pojawiać się szmery, ale miejscem na intruzów. Kosmici bowiem mogą grupować się i atakować stadami z korytarzy, ale są oni także w nich skotłowani, no a wraz z tym będą bardziej podatni na nasze ataki, czy na przykład na wrzucony do korytarza granat. Same pomieszczenia będziemy mogli wzmacniać, obwarowywać pewnymi akcjami, aby intruzi, jak nas atakują z zaskoczenia, mieli po prostu gorzej, mieli taką akcję utrudnioną, ale także korytarze też będziemy mogli wzmacniać, będziemy mogli odwracać, aby zmniejszyć prawdopodobieństwo pojawiania się szmerów naokoło pomieszczeń, do których się przemieszczamy. No i tutaj też, jeśli chodzi o eksplorację i to, jak warto daleko zajść w tej bazie, no to kafle pomieszczeń, które będziemy losować, także tutaj są podzielone na grupy. Czyli im dalej się zapuszczamy, tym z innej puli możemy dolosować, możemy trafić na inne pomieszczenie, na inny kafel. Czyli oczywiście, jeśli chcemy na przykład odnaleźć gniazdo królowej, no to niestety, ale trzeba dojść dalej właśnie w tych ruinach. Całościowo według mnie jest to duże ulepszenie względem poprzednich Nemesisów, chociaż muszę też wspomnieć, że całkiem miło mi się wspominało chodzenie po powierzchni Marsa w Nemesis Lockdown. Ale tutaj losowe odkrywanie ruin w końcu daje mi takie prawdziwe poczucie, że to my jesteśmy obcymi i że musimy być bardziej ostrożni, ponieważ nie wchodzimy na swój teren. A i skoro jesteśmy przy mapie, to tak, przymarudzę tutaj na jedną rzecz, a mianowicie na rozmiar tej całej mapy. Oczywiście na samym początku, jeśli chodzi o te wszystkie ruiny, to one są jakby, powiedzmy to, ustalone przez ramki z dwóch stron. I jasne, że nasze elementy, nasze planszetki i różne inne karty i rzeczy możemy trzymać sobie, powiedzmy to, na planszy, na powierzchni tego, gdzie później pojawią się pomieszczenia czy korytarze, no ale jak wyeksplorujemy te ruiny i będziemy musieli przemieścić te inne elementy obok, to zajmuje to naprawdę sporo miejsca, ponieważ sama ta mapa ma około 80 na 80 cm. Do tego planszetki, karty, przedmioty, no tego trochę jest i po prostu na małych stołach może to się nie pomieścić. I to tak mówię tylko dlatego, żebyście wy wiedzieli. Nam to nie sprawia absolutnie żadnego problemu, ponieważ my tam, gdzie gramy, dysponujemy 2,5-metrowym stołem, także no, dla nas zero problemu. No i kolejna zmiana, jeśli chodzi o retaliation, czyli jest to walka. Jak wspomniałem, przeciwników jest teraz dużo więcej i o wiele częściej będziemy zmuszeni z nimi walczyć. Zapomnijcie więc o ostrożnych ruchach, o braku kontaktu z intruzami przez połowę rozgrywki.
Tutaj przylecieliście jako Marines tylko po to, żeby zemścić się na obcych i to właśnie będziecie robić. Zamiast ostrożnego ruchu mamy możliwość wzmacniania pomieszczeń, o tym już wspomniałem, poruszając temat walki i strzelania. No i przede wszystkim nie będziemy już skazani na nudne przeszukiwanie w nieskończoność pomieszczeń po kilku strzałach w celu napełnienia naszych magazynków. Tym razem jesteśmy uzbrojeni po zęby i nie będziemy musieli co chwilę przeładowywać broni, no chyba że wyjątkowo nie pójdą nam rzuty na kosteczkach lub jeśli będziemy chcieli korzystać ze specjalnych efektów naszych umiejętności i broni. Zadawanie obrażeń obcym także zostało tutaj trochę zmienione. Jesteśmy w końcu Marines. Umiemy strzelać i zawsze trafiamy. Jednak czasami lepiej, a czasami gorzej. Przy strzale nasz cel zawsze dostaje jedno obrażenie, a następnie rzut kością określa, czy było to śmiercionośne trafienie krytyczne, czy trafienie ze stratą amunicji, lub rzut kością określa, ile dokładnie obrażeń musi posiadać już obcy, żeby padł trupem. Także każdy kolejny strzał będzie osłabiać intruzów coraz bardziej. Nie będzie tutaj takich sytuacji jak w poprzednich Nemesisach, gdzie mogliśmy wypakować kilka serii magazynków w kierunku jednego wroga, nawet nie królowej czy jakiegoś reproduktora, po prostu pełzacza czy dorosłego osobnika, a ten dalej stał i nie robił sobie z tych naszych strzałów absolutnie nic. Dodatkowo też, jeśli będziemy strzelać do korytarzy albo wrzucać tam granaty, no to używamy innej kosteczki, która określa, ile paskud naraz będzie musiało pożegnać się ze swoim ulem. Także jak widzicie i jak już wspomniałem, walki będą szybsze i nie będą tak niesprawiedliwe, nie będą tak losowe jak ostatnio. Oczywiście, tak samo obcy są tutaj wyzwaniem, szczególnie w większych grupach lub jako okazalsze osobniki, czy na przykład królowa, ale pech w naszych rzutach, w kosteczkach co najwyżej może uszczuplić naszą amunicję, a obcy i tak zostaną podziurawieni. Jedni powiedzą, że to po prostu jest coś innego, jeśli chodzi o tę walkę, że to ani nie jest lepiej, ani nie jest gorzej. I ja muszę powiedzieć, że jeśli chodzi o moje własne prywatne wrażenia, to ja wolę właśnie tak. Ja wolę mieć takie poczucie, że jednak ci moi bohaterowie, te moje postacie, którymi kieruję, że umieją korzystać z tej broni i umieją strzelać i po prostu nie wkurza mnie ta losowość i nie czuję, że ta walka tutaj jest tak niesprawiedliwa, jak bywało w poprzednich. No i zostawiając już tę walkę, to teraz chciałem się skupić na innej, ale też dla mnie pozytywnej zmianie, a mianowicie na celu naszej misji. W poprzednich Nemesisach każdy z graczy losował dwie karty misji z celami, no i w międzyczasie musiał odrzucić jedną kartę, wtedy gdy pojawiał się pierwszy obcy. Tutaj jest nieco inaczej. Główny cel naszej misji jest ustalony i przede wszystkim jest wszystkim znany. Ale karty odnoszące się właśnie do misji wskazują, czy musimy wypełnić ją zgodnie z planem, albo właśnie ją sabotować.
Oczywiście jest także cel prywatny, ale właśnie ta pewna transparentność jednego z naszych celów, czyli właśnie misji, według mnie jest tutaj dużo lepsza. Nie muszę tym razem traktować dosłownie każdego ruchu innych graczy jako potencjalną zdradę. Oczywiście to też miało swoje uroki, ale czasami wprowadzało takie niepotrzebne zamieszanie i niepotrzebny chaos. Tutaj właśnie, jeśli musimy na przykład zniszczyć gniazdo królowej, a jakiś gracz w ostatnim momencie sabotuje taki cel, na przykład poprzez wyłączanie systemów tlenowych, zamykanie drzwi, robienie niepotrzebnego hałasu, czyli opóźnia to wszystko ten cel i nam przeszkadza, no to wtedy właśnie możemy spodziewać się, że jest zdrajcą. Takie bardziej transparentne podejście do tylko jednego z naszych celów jest jakąś zmianą, według mnie jak najbardziej na plus. No i dodatkowa fajna zmiana to jest moment, kiedy wybieramy właśnie jeden cel, także nie jest to już z góry predefiniowane i jakby ten moment tego nie jest równy dla wszystkich, tylko w tym momencie my sami wybieramy, kiedy chcemy wybrać jeden czy drugi cel. A im wcześniej to zrobimy, tym więcej kart akcji będziemy mogli dobrać na rękę. Dlatego to są kolejne decyzje, czy na przykład chcę mieć jeszcze większy wybór, chcę się jeszcze zastanowić, jeszcze do końca nie wiem, na co iść, ponieważ żadna z tych dróg na moich kartach celów nie jest jeszcze w tym momencie określona i nie jest dla mnie zamknięta. Dlatego możliwość wyboru jest fajna, ale czasami bardzo, bardzo zależy mi na tym, żeby właśnie mieć na ręce na przykład 2-3 karty więcej, żeby po prostu zrobić więcej akcji. No i właśnie to może być moment, żeby wybrać jeden cel, żeby określić swoją drogę, no i właśnie dobrać te dodatkowe karty. I według mnie takie wybory, jakby możliwość dodatkowej decyzyjności w grze zawsze jest jak najbardziej na dodatkowy plus. Mamy też oczywiście inne takie drobne zmiany, niektóre rzeczy są tutaj podobne względem tego, co robiliśmy poprzednio, na przykład sprawdzenie systemów obrony przeciwlotniczej, czy taki system jest aktywny, czy nie, jego ewentualne przełączenie. No tutaj działa to tak samo i powiem, że to akurat mi się podoba, ponieważ zawsze właśnie wprowadza to taką pewną niepewność u graczy i zawsze ktoś nas jednak musi sprawdzić. A jeszcze jedna taka mała zmiana. Od teraz członkowie naszej załogi mają dodatkowy specjalny pas na sprzęt, gdzie będą mogli trzymać na przykład granaty, apteczki czy butle tlenowe. I co do toru naszego życia, to to też uległo lekkiej zmianie. Tym razem mamy po prostu tor życia ze znacznikiem, pod którym ewentualnie możemy umieszczać karty pancerza, ale także karty ciężkich ran. Jest to oczywiście drobna zmiana z tym torem. Ja uważam, że teraz w tym momencie jest troszeczkę bardziej przejrzyście. No i tak jeszcze dodatkowej całej zawartości, która znajduje się w trzeciej części, no to muszę powiedzieć, że w ogóle to nie ograłem sobie wszystkich dodatkowych ras, na przykład z pierwszego Nemesisa, ani nie ograłem sobie absolutnie wszystkiego i wszystkich postaci z Lockdownu, więc też nie będę się tutaj mądrować na temat tego, jak działają na przykład Ksyrianie czy Sangrewory, ale wydaje mi się, że pomimo tego, że wszystkiego nie ograłem, to mogę się podzielić jakimś takim ogólnym pierwszym wrażeniem. Wydaje mi się, że tak jak drugi Nemesis, czyli właśnie Nemesis Lockdown, był po prostu dla nas takim Trochę bardziej skomplikowanym Nemesisem. Wprowadzał chyba za dużo zamieszania z tym, co się dzieje na koniec gry, wiecie, z próbami ucieczki, systemem cargo i tak dalej. To trzecia odsłona Nemesis Retaliation niby w DNA jest także tą samą grą, no ale właśnie jest nieco inna i wprowadza troszeczkę inne emocje. Spotkałem się bowiem kilka razy z taką opinią, że odnośnie tych pierwszych Nemesisów to ogólnie super, ogólnie ok, ale po kilku rozgrywkach trochę ludzie byli zmęczeni tym takim szlajaniem się po statku, żeby wygrać wyścig po odhaczenie swoich celów i do domu, czasami w ogóle nawet unikając walki. No a oczywiście wtedy hipotetycznie cała ta rozgrywka może się ciągnąć naprawdę długo. Znam osoby, którym brakowało tam emocji, nawet ja sam muszę przyznać, że nieraz moje działania na statku z obcymi no nie były tak emocjonujące, ponieważ najkorzystniej było mi ostrożnie się poruszać, unikać obcych i po cichu zrealizować swój cel i uciekać. Tutaj w Retaliation no tak po prostu się nie da. Ta odsłona jest czymś w rodzaju połączeniem zwykłego Nemesisa, nie powiedziałbym z Zombicide'em, ale powiedziałbym ze swojego rodzaju takim hack and slashem. Także mówię, nie jest to Zombicide Nemesis, no ale wiecie, o co mi chodzi. Akcji jest tutaj po prostu dużo, dużo więcej, a trup obcych form życia będzie się ścielić gęsto. Dla nas jest to naprawdę bardzo przyjemna odskocznia, no bo oczywiście dobrze i fajnie przede wszystkim jest w końcu poczuć jakąś moc i po prostu ponaparzać do tych obcych, zamiast ciągle ich unikać. Tak samo inne zmiany, o których wspomniałem, oczywiście na mniejszy czy większy plus. No skleja tutaj się to naprawdę w bardzo fajną całość, nieco inną od poprzednich wersji, ale jednak jeśli chciałbym trochę tak wrócić do tych poprzednich wersji, no to jasne, mam nowe karty do starej załogi, mam także kompatybilność wsteczną, jeśli chodzi o tych członków, starych członków załogi. Niestety na obcych tutaj nie działa, jak to powiedziałem, ale spokojnie, to co ja Wam tutaj pokazuję, te wszystkie komponenty, no nie jest to wszystko, jasne, że są dodatki, są nowe rasy obcych. Jeśli już pierwszy typ wroga nam się znudzi, no to możemy dołączyć sobie innych obcych. Oczywiście nowe rasy obcych mają trochę inne mechaniki, mają trochę inne takie mikrozasady, no i przede wszystkim stawiają nieco większe wyzwanie. I tak biorąc to wszystko, te wszystkie zmiany ogólnie do jednego wora, no to właśnie pytanie, czy te wszystkie zmiany mają sens, czy te wszystkie zmiany sprawią, że kolejny już Nemesis na półce będzie mieć swoją rację bytu. Ja powiem tak, no w sumie to chyba nie trzeba się pytać, jest to pytanie retoryczne, ponieważ można sprawdzić, ile osób i przede wszystkim jakimi kwotami wsparło Nemesis Retaliation na kampanii, więc technicznie ta gra już się sprzedała, ale oczywiście tak czysto teoretycznie. U nas, i jeszcze to podkreślę, ale przynajmniej na ten moment, To tak jak Nemesis Lockdown, czyli dwójka, nie zdołała jednak wyprzeć pierwszego Nemesisa ze stołu, tak kolejna wersja ma zdecydowanie większą szansę, żeby to zrobić. My przede wszystkim jesteśmy ameritraszowcami, my lubimy rzucać kosteczkami i w konsekwencji patrzeć, jak nasi wrogowie padają. Jeśli do tego dołączymy klimat, wykonanie i najlepsze rzeczy, które zostały wyciągnięte z tych poprzednich Nemesisów, miejscami oczywiście trochę podszlifowane, no to dla nas być może będzie to zdecydowanie najlepsza odsłona i zakończenie trylogii z przytupem, a nie tylko skok na kasę. Ale właśnie to, co ja chciałem tutaj podkreślić, czy ta moja opinia się utrwali, czy będę musiał cofać moje słowa i przyznawać, że jednak jedynka nie ma sobie równych, no to czas pokaże. Tak jak mówiłem, dopiero ograliśmy sobie prototyp, a teraz ja też już powoli zaczynam brać pod uwagę coś takiego jak takie pierwsze zauroczenie się grą. Tutaj jestem absolutnie zauroczony Retaliation, ale co będzie za rok, co będzie za 2 lata, czas pokaże. No i to, kochani, było wszystko z mojej strony. Dajcie znać, co wy myślicie o tym, czy wspieraliście trzecią część Nemesisa, czy po prostu czekacie na premierę, czekacie na jakieś omówienia, filmy, być może żeby ograć sobie gdzieś u jakichś to znajomych, czy po prostu jesteście zainteresowani tym, żeby wesprzeć kolejnego Nemesisa, lub jeśli nie macie żadnego Nemesisa, to czy właśnie dopiero ten Nemesis was zainteresuje. Albo w ogóle stwierdziliście, że trzeci Nemesis absolutnie w ogóle nie był potrzebny i to jest tylko bezsensowny skok na kasę. Oczywiście sekcja komentarzy jest dla Was, także zapraszam Was tam. Pamiętajcie, że jeśli nie subskrybujecie tego kanału, to bardzo Was serdecznie do tego zapraszam, żeby zostawić suba, ponieważ odsetek widzów, którzy nie subskrybują tego kanału, jest duży. Oczywiście fajnie byłoby to zmienić, fajnie byłoby docenić całą moją pracę, którą wkładam w te materiały, więc chociaż zostawić suba. Na sam koniec, jeśli bardzo, bardzo, bardzo chcielibyście wspierać kanał i oczywiście dołączyć do niesamowitego grona naszych patronów, to wszystkie informacje także będziecie mieli w opisie tego filmu. A tymczasem ja bardzo serdecznie dziękuję Wam, że oglądaliście ten materiał. Dziękuję Awakenom, że podesłali mi prototyp do ogrania i do przedstawienia mojej opinii. No i co? Widzimy się w kolejnym filmie. Jeszcze raz dzięki wielkie i na razie. Hej!